Cześć kochani, witam Was w kolejnym odcinku na kanale Zdrap.to. W dzisiejszym odcinku przygotowałem dla Was mix zdrapkowy o łącznej wartości trzydziestu złotych oraz też wylosujemy sobie osobę, która zdobędzie zdrapkę owocową eksplozję. E, niestety także musimy powtórzyć losowanie rozdania, ponieważ osoba, która wygrała, niestety się nie zgłosiła, także mamy nowego zwycięzcę e, i pod koniec tego odcinka zostanie on wylosowany. E, tak samo pod koniec, e, po e, drapingu naszym e, zdrapię tą zdrapeczkę za trzy złote, która będzie należała do kogoś z Was. E, także na dzisiejszy e, draping przygotowałem zdrapki zero zero siedem za pięć złotych, e, siódemeczka za pięć złotych, różowe złoto za pięć złotych, rubinowe siedem oraz za dziesięć złotych pięćset tysięcy w banku. Zaczniemy sobie od najtańszych zdrapek e, i zaczniemy od Bonda, bo jestem ciekawy, czy w końcu przyniesie mi coś więcej, e, jakąśkolwiek wygraną wyższą niż te pięć złotych. Także drapiemy zdrapka z numerem dwudziestym trzecim. Szukamy muchy oczywiście. A mamy co? Okulary. Mamy pióro. Mamy kask. Bombę. Mamy mapę. Mamy oko. I jest mucha. I mamy pięć złotych. I ostatni rekin. I bonus lornetka. No nie ma wyższej wygranej, ale jest pięć złotych, więc e, jak najbardziej pozytywnie e, zdrapka zostanie odłożona na kubkę wygraną. Mam nadzieję, że nie jako jedyna. Teraz przejdziemy sobie do siódemeczki. Oczywiście tu musimy znaleźć siódemeczkę, żeby wygrać. A co mamy? Mamy trzynaście. Mamy dwadzieścia dwa. trzydzieści trzy. dwadzieścia. osiemnaście. jedenaście. trzydzieści dwa. sześć. dziewięć oraz siedem, e, oraz trzy. E, siedem, no chciałoby się siedem. Niestety ta zdrapka jest pusta. Teraz przejdziemy sobie do różowego złota. I nasze wygrywające liczby to trzydzieści, dwadzieścia osiem, trzydzieści jeden i dwadzieścia jeden. No bardzo blisko są te liczby mm, siebie. Także zobaczymy, czy one nam coś przyniosą. A mamy tak, czterdzieści, no za wysoko zdecydowanie. Następnie czterdzieści trzy, no nie tak wysoko. trzy już czterdziestki, nieładnie. szesnaście, trzydzieści sześć, osiemnaście. Nie ma niestety też. trzydzieści trzy za wysoko. czterdzieści pięć, czterdzieści cztery, no i trzynaście. Niestety ta zdrapka też jest przegrana. Więc przechodzimy sobie do czwartej zdrapki za pięć złotych. Rubinowe siedem. Tutaj musimy znaleźć siódemeczkę bądź rubin. I co my tu mamy? Mamy trzydzieści pięć, trzydzieści, trzydzieści trzy, pięć, czterdzieści, trzydzieści dziewięć, czternaście, sześć, dwadzieścia osiem i czterdzieści trzy. No pusta zdrapka. Czyżby to był kolejny odcinek z pasy przegranych zdrapek? No jeszcze może nas e, zadyszkę zdrapeczka uratuje. Trzymajcie kciuki mocno, bo plusa dawno nie widziałem, niestety. E, szukamy co? Wygrywających liczb, bądź złota, bądź banku. A nasze wygrywające liczby to jeden, czterdzieści, sześć, dwadzieścia jeden oraz trzydzieści pięć. A mamy co? trzy, mamy piętnaście, trzydzieści cztery obok, dwadzieścia siedem nie mamy, trzydzieści sześć kolejny obok, trzydzieści dwa niestety, osiemnaście nie mamy, dwadzieścia trzy też nie ma niestety, trzynastki nie ma, jedenaście nie ma, trzydzieści dziewięć niestety, to jest za nisko, trzydzieści osiem też za nisko, dwadzieścia pięć nie mamy, czwóreczki nie mamy, trzydzieści trzy nie mamy, dwadzieścia cztery nie ma, dziewiętnaście nie ma, trzydzieści siedem nie ma niestety, osiem i ostatnie dwa obok. No tragedia. R J, no niestety, no co ja mam powiedzieć? Powiem wam, że już chyba ponad dziesięć odcinków, gdzie ja jestem na minusie. Te zdrapki są puste. No i uratował mnie bądzik, który przyniósł pięć złotych. Na trzydzieści pięć wkładu mam pięć złotych. Szaleństwo. No cóż, teraz sobie przejdziemy do losowania zwycięzcy zdrapki za trzy złote.
Tak jak widzicie, ja już zatwierdziłem wszystkie Wasze komentarze. Poprawna odpowiedź to było oczywiście sześć złotych. Wszyscy odpowiedzieli poprawnie. I kto wygra zdrapkę owocowa eksplozja? Uwaga, uwaga. Kanał Zdrapki Artura. E, także e, gratuluję serdecznie. Wygrana z tej zdrapeczki będzie należeć do Ciebie, jeśli oczywiście coś się uda wydrapać. Także powodzenia. No mam nadzieję, że zdrapka dla kogoś przyniesie więcej szczęścia niż mi. Yy, także drapiemy sobie śliweczkę. I mamy tak, karambola, wisienki, następnie kiwi, brzoskwinka, brzoskwinki dwie są, następnie mamy kokos, kokos tu raz i tu trzy razy kokos, następnie mamy awokado, tutaj jedno awokado, tutaj drugie awokado, trzecie awokado. Następnie mamy figę, figa, raz, dwa i trzy. I drugi, yy, i drugi rząd przynosi nam borówkę, boróweczki tutaj na dole. Następnie mamy ananasa, raz i dwa i trzy. I jeszcze tu u góry trzy ananasy. Co dalej? Dalej mamy winogrono. Winogronka tu mamy dwa. Następnie mamy gruszkę. Tu jest jedna gruszka, tu jest druga gruszka. Na razie nadal brak linii, natomiast mamy jeszcze trzy symbole do odsłonienia. Tu mamy melon. Melon nam nic nie daje na razie. Następnie banan. O proszę, jest banan. Banan daje wygraną.
Mhm. Mamy linię pierwszą i jeszcze pomarańczka. Pomarańczka tutaj nic nam nie daje. Ile mamy wygranej? Mamy trzy złote. I kontrolne D D D. Czyli wszystko się zgadza. I czekam na wiadomość, co z tymi pieniążkami robimy. Czy przelać na konto, czy może kupić znowu jakąś drapeczkę e, za te trzy złote i, i zdrapać też na odcinku. Także napisz e, proszę w komentarzu, co, ma, co robimy z tą kwotą, e, albo w komentarzu, albo na maila. E, czekam na informację do, do czwartku, myślę. E, do czwartku czekam na informację. Oczywiście mm, wynik poprzedniego odcinka to niestety było sześć złotych na trzydzieści wygrane, e, więc no, to była tragedia. Premiera jak najbardziej nieudana. E, no dobrze, że jedna trójeczka zachowała się dla kogoś z Was. E, powiem Wam szczerze, że poprzedni odcinek no sześć na trzydzieści, dzisiaj niestety jeszcze mniej, bo mamy tutaj pięć złotych na trzydzieści. Także co? E, mogę Was prosić tylko o zostawienie łapeczek w górę na pocieszenie. Jeśli ktoś by chciał podratować mój budżet, który został mocno nadszarpnięty przez tą złą passę, która trwa i trwa i skończyć się nie chce, to w opisie zostawiam link do Tipply. Bardzo by mi było miło, jeśli by ktoś wpłacił jakiś grosz. Zachęcam też do zostawienia komentarzy oraz subskrypcji mojego kanału. A teraz na koniec przejdziemy sobie do ponownego losowania zwycięzcy mojego rozdania na kanale. Paczkę słodyczy oraz zdrapki wartości trzydzieści złotych. Kto wygra? Tym razem czas będzie do wtorku, więc do wtorku osoba, która wygra, musi mi zostawić wiadomość na maila z danymi do wysyłki i wyślemy paczuchę. Także przechodzimy sobie do losowania. A w losowaniu e, tutaj, jak widzicie, jak widzicie, e, kopiujemy szybko e, linka. Oczywiście trzeba było wpisać dwieście. I kto wygrywa, kto wygrywa? Uwaga, uwaga. Wygrywa Monika Pyznar. E, gratulacje wielkie. Mm, mam nadzieję, że tym razem zwyciężczyni się odezwie. E, sprawdzimy sobie jeszcze, czy subskrybuje mój kanał. Tak, subskrybuje mój kanał, także mm, nagroda z rozdania e, może trafić do Ciebie. Tylko oczywiście czekam na e, kontakt z swojej strony. Monika Pyznar, zwycięzcą rozdania. E, no i ja już się z Wami żegnam. To by było na tyle dzisiaj. E, dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!